Czyli kontynuujemy tę samą książkę o słoniach. Córeczce na imię po prostu Kachna, a ojciec woła Grubachna, Wilgachna. Nawet gdy własne imię wymawia, gdy się na przykład komuś przedstawia, często się myli Tomasz Trąbalski i mówi: jestem Tobiasz Bimbalski. Żonę ma taką, jakby sześć żon miał. Imię jej Bania, ale zapomniał. No i ta żona kiedyś powiada: idź do doktora, niechaj cię zbada, niech cię wyleczy na stare lata. Więc zaraz poszedł do adwokata, potem do szewca i do regenta i wszędzie mówi, że nie pamięta. Dobrze wiedziałem, lecz zapomniałem, może kto z panów wie, czego chciałem? Błąka się, krąży, jest coraz później, aż do kowala trafił do kuźni. Ten chciał go podkuć, więc oprzytomniał, przypomniał sobie to, co zapomniał. Kowal go zbadał, mieczem podmuchał, zajrzał do gardła, zajrzał do ucha. Potem opukał młotem Kowalski i mówi: wiem już, panie Trąbalski, co dzień na głowę wody kubełek oraz na trąbie zrobić sup. I chlust go wodą, sekundę trwało i w słupa związał trąbę wspaniałą. Pędem po do Tomasz do domu, żona w krzyk: co to? Nie mów nikomu, to dla pamięci. O czym? No chciałem. Co chciałeś? Nie wiem, już zapomniałem. A czy my się tutaj coś namalowałeś? Świetnie, pokazuję, pokazuję. Panda, a to kto jest? Tygry. Nie tygrys, tylko jaguar. A to pokaż. No pokaż. Chameleon, tak? Zmienia się kolor, tak? Jak czasem ludzie zmieniają się kolor oczu, jak u mnie. <laughs> Ach, te słowiańskie korzenia, ta genetyka. Kogo tutaj wiesz? Kapibara, gdzie? Tu, w środku tam. Nie, ten. A to małpka, ptaszka kolibri. Jeszcze do rysowania.